czterysta lat temu król Gustaw drugi spieprzył swój projekt życia. Postanowił zbudować największy, najlepszy okręt wojenny świata. Na początku miał liczyć trzydzieści trzy metry i trzydzieści sześć dział. Potem trzydzieści sześć metrów, więcej dział, potem jeszcze większy i jeszcze więcej dział. Budowa trwała i trwała, a już kiedy był prawie gotowy, postanowił dołożyć jeszcze piękne rzeźby. Tak, po cholerę rzeźby na okręcie wojennym, no ale król każe, król płaci, zrobili. Kiedy doszło do wodowania, zaprosił, mm, wypłynął statek w Dziewiczy Rej, zaprosił dyplomatów, zaprosił oficjeli, zrobił pokaz fajerwerków. I kiedy okręt wypłynął i miał oddać salwę, nagle dostał potężnego wiatru, przechylił się i woda wpłynęła przez otwarte furty działowe i okręt zatonął w ciągu pięćdziesięciu minut.